Panie Jezu Chryste, trochę się czujemy jak na liturgii Męki Pańskiej w Wielki Piątek. Chcemy w tej godzinie miłosierdzia być przy Tobie i czerpać z Ciebie naszą siłę, naszą nadzieję. Nie potrafimy zrozumieć tego, co się stało. Nie potrafimy poukładać sobie tego w głowie, jak kruche jest ludzkie życie. Tulimy się do Ciebie, Jezu, klęcząc przed Świętym Krzyżem w bliskości Twojej eucharystycznej obecności w tabernakulum. I chcemy z całą naszą miłością, tak jak potrafimy, tacy jacy jesteśmy, powierzyć Ci duszę świętej pamięci księdza Marka Hajdyły, naszego proboszcza, który tak nieoczekiwanie wskutek zakażenia sepsy przy chorobie, jaką jest kamica nerkowa, odszedł z tego świata dzisiaj, 15 minut po północy, w szpitalu uniwersyteckim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, <clears throat> Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki.